Cześć, nazywam się Asia Sobczyk, jestem trenerką psów w Rozmiardany Team. Tematem naszego dzisiejszego filmiku są wybiegi dla psów. Temat w sumie jest dość kontrowersyjny, ze względu na to, że z jednej strony mamy osoby, które bardzo lubią psie wybiegi, a z drugiej strony mamy osoby, które uważają, że psie wybiegi to jest niepotrzebny wydatek często z budżetu miasta. Dlaczego? Zaraz, zaraz się dowiecie. Na początek poruszmy sobie plusy wybiegów dla psów, których według mnie jest mniej. Pierwszym plusem, który często słyszę od osób, które zabierają swoje psy na wybiegi, jest to, że pies tam ma, może się swobodnie wybiegać. Drugim plusem według takich osób jest to, że może spotkać swoich pobratymców. No dobra, czyli to są, to są dwa plusy. Jeżeli znacie inne plusy wybiegów dla psów, możecie dodać je w komentarzu pod tym filmikiem, tak samo jak minusy, o których zaraz będę mówiła. A swoje odczucia na temat wybiegów dla psów zostawię po prostu na jak gdyby dalszą część. Co do minusów wybiegów dla psów, przede wszystkim dla mnie to jest ograniczona przestrzeń. Dalej jest to regulamin, którego <laughs> większość ludzi niestety nie przestrzega, co jest bardzo smutne swoją drogą, bo ten regulamin nie powstał bez powodu. Kolejną rzeczą jest to, że mm, wrzucamy często swojego psa w interakcje, których nasz pies nie chce. I często nasz pies wrzucany jest w sytuacje, których w normalnej sytuacji spacerowej moglibyśmy uniknąć. Kolejna rzecz, która działa dla mnie na minus, to są... Słychać taką chrupie? <laughs> To są e, przeszkody, które często na takich wybiegach występują. I są to przeszkody e, robione przez profesjonalne firmy, ale summa summarum, jeśli bardziej się w to zagłębimy, niestety nie do końca przystosowane do e, psów i ich potrzeb. <clears throat> Dobrze. Znacie plusy, znacie minusy, przynajmniej to, co mnie się udało zebrać, to, co y, udało mi się zebrać od, moi, od moich klientów i to, co jest troszeczkę moim odczuciem. Natomiast y, teraz, teraz troszkę powiem Wam o tym, jak ja to widzę. Poruszyłam temat e, ciasnej przestrzeni i tego, że na psim wybiegu mogą często zdarzyć się sytuacje, e, których moglibyśmy uniknąć w sytuacjach spacerowych. Tak, ze względu na to, że e, Wprowadzając psa, wprowadzamy go na otwartą przestrzeń do psów, których często on po prostu nie zna. Tutaj oczywiście mówię o sytuacji, gdzie wchodzimy na wybieg i na tym wybiegu są już jakieś psy. Natomiast y, czasem zdarzają się takie sytuacje, gdzie mamy farta i tych psów nie ma. To się do tej sytu- akurat do tej sytuacji się nie odnosi. E, I teraz tak, jeżeli ja wchodzę ze swoim psem na wybieg i e, wprowadzam go w miejsce, gdzie on generalnie e, spotyka, spotyka inne psy, jest luzem, to sytuacja tutaj może rozwijać się dynamicznie, jak gdyby w każdą ze stron. Psy mogą się ze sobą zacząć bawić, tak? Tutaj pamiętajcie też o tym, że jeżeli pies jest luzem, to pies też zachowuje się inaczej niż w momencie, kiedy jest na smyczy. Ale w drugą stronę może być też na przykład tak, że nasz pies na przykład zacznie, padnie ofiarą i e, zacznie być, nazwijmy to, stalkowany przez inne psy, tak? W sensie zaczną na przykład do niego podchodzić, obwąchiwać go za bardzo, być za bardzo natarczywe. I wtedy nasza rola jest taka, żeby wkroczyć i żeby pomóc naszemu psu, ale tutaj też fajnie jest, jeżeli e, oprócz tego, że my wkroczymy, no wkroczy też właściciel tego, tego, tego natarczywego psa i nam w tym pomoże, bo jeżeli my zostaniemy z tą sytuacją sami, to często jest po prostu tak, że y, ten natarczywy pies nie odpuszcza, tylko zaczyna wokół nas orbitować. I stresujemy się my, stresuje się nas, na, nasz pies. No, bardzo często jest w ten sposób, że właściciel sobie jest gdzieś tam het, het, het i on w zasadzie nie widzi problemu, no bo jego pies jest szczęśliwy. Tak? E, mówiłam też o tym, że, że no mamy takie sytuacje na wybiegu, gdzie na spacerze moglibyśmy ich uniknąć. No to jest na przykład jedna z takich sytuacji, bo jeżeli powiedzmy jesteśmy, jesteśmy na spacerze, oba te psy są na smyczy, to w tym momencie po prostu jesteśmy w stanie uniknąć takiej sytuacji, gdzie one się ze sobą spotykają i ta sytuacja może, może eskalować w niefajną, w niefajną e, stronę. Kolejną rzeczą, którą jeszcze poruszyłam, e, to były przeszkody, które pojawiają się na psich wybiegach i ja, ja również uważam, że one nie są przystosowane, że, że one nawet nie do końca, one po prostu według mnie nie są przystosowane do tego, żeby psy e, się po nich poruszały i nie są bezpieczne. E, Przeszkody, które pojawiają się na psich wybiegach, to są przeszkody, które są torowa- wzorowane na torze agility. E, Z tym, że jest to taka dość nieudolna produkcja i na, dobro, i na dobrą sprawę mamy takie, mamy takie odpowiedniki, jak na przykład na agility mamy tunel i na przykład na, na wybiegach dla psów często te tunele się pojawiają. I teraz jaka jest różnica pomiędzy, pomiędzy profesjonalnym tunelem na agility, a jaka jest różnica pomiędzy tunelem, który pojawia się na psim wybiegu? Mm, przede wszystkim tunel na agility e, Teraz już są, teraz większość jest produkowana taka, że ma powierzchnię antypoślizgową na dole, tak żeby, tak żeby zminimalizować to, jak pies się ślizga. E, te tunele są położone na ziemi i są zabezpieczone workami, żeby się nie przemieszczały, tak? Natomiast co mamy, co mamy na wybiegu dla psów? Na wybiegu dla psów mamy kawał metalowej rury, która w środku jest perforowana, zazwyczaj na jakimś podwyższeniu, także pies, jeżeli chce przez to przejść, musi tam wskoczyć, przejść i zeskoczyć, tak? Więc e, jeżeli jest sucho, to jeszcze, to jeszcze w miarę okej. Natomiast pomyślcie sobie, co dzieje się, gdy pies biegnie, nawet nie jakoś mega szybko, ale gdy pies biegnie, ma mokre łapy, bo na przykład jest rosa, albo padało, albo jest błoto i pies z tymi mokrymi łapami wskakuje do tej delikatnie perforowanej metalowej rury i jego łapy robią pff, bo tak to mniej więcej wygląda. I on się wtedy musi zebrać. Nie jest to bezpieczne, bezpieczne ani komfortowe. Mamy także e, namiastkę tak zwanych stacjonat bądź hopek, czyli te takie hopeczki do skakania, gdzie pieski sobie przeskakują jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. E, to, to też jest, to też jest jak gdyby odwołanie, odwołanie do agility, natomiast e, w agility mamy hopkę, która jest przede wszystkim bezpieczna, bo tyczka spada za każdym razem, kiedy pies ją uderzy i wysokość jest regulowana. Natomiast tutaj mamy e, tyczkę, która, tyczkę bądź jakiś płotek, który nie spada, wysokość jest, jest stała e, i generalnie one są ustawione często jakoś, jakoś w ogóle bardzo ciasno, że ten pies po prostu robi takie i on tak musi po prostu przeskakiwać, przeskakiwać pomiędzy nimi, co też jest dla niego, co też jest dla niego e, mega niekomfortowe. E, więc to są takie dwie podstawowe, dwie podstawowe przeszkody, przeszkody, które się pojawiają i naprawdę, naprawdę y, chociażby na, na przykładzie tych dwóch już widać, że to bezpieczeństwo gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam zaszło na jakiś, jakiś dalszy e, plan. Więc e, właśnie z tych powodów ja nie jestem fanką wybiegu, wy, wybiegów dla psów. Moje psy, mimo że tutaj, mimo że tutaj u nas są wybiegi dla psów, ja, ja, ja psów na te wybiegi nie zabieram. <laughs> Przepraszam, moje psy właśnie, właśnie kłócą się o nosek wołowy. Ja moich psów tam nie zabieram i też generalnie odradzam zabieranie tam psów moich klientów. No chyba że rzeczywiście pojawia się ta sytuacja, że wybieg akurat nam się przytrafi i wybieg jest pusty, ale wtedy też musimy, musimy podchodzić do tego bardzo, bardzo, bardzo zdroworozsądkowo i przede wszystkim pamiętać, że priorytetem jest zdrowie i komfort naszego psa.